Dzień dobry, dzień dobry. Oto pierwszy filmik z League of Legends, który wrzucam z moim kolegą Netvałem. Netv, przedstaw się.
Siemanko.
Będziemy grać w Lola, to nasz pierwszy jest filmik. Mam nadzieję, że przyjmiecie go ciepło i w komentarzach powiecie nam, co poprawić, co zmienić, co ulepszyć.
Pierwszy dziewiczy filmik.
Raz nie zawsze. Wiesz, lepszy dziewiczy filmik niż gwałt.
Drugi już będzie przeorany.
<laughs> Drugi już tak ładnie się nie przywitamy.
No chyba ty.
O Boże, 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 Boże. Kurwa. Moi drodzy, chciałbym wam przedstawić bardzo dziwną rzecz, bo iż aczkolwiek Netv.
Jaką jest szybsza?
Netv jest bardzo, że tak się wyrażę, mierny graczem, ale gdy gra Katariną, nie ma żadnych, choćby nie miałby żadnych itemków, nie ma nic, jest nadal lowem, a on i tak niesie ten damage.
Bardzo.
I to jest paradoks, którego nie umiem sobie wyjaśnić już od dość długiego roku. I to jest bardzo bolesne dla mnie, bo ja jestem lowem zawsze. A on jest lowem zawsze, ale on i tak ma ten damage. I to jest bardzo złe. Netv, powiedz, jak to jest z tobą. Jakich haków używasz? Wyślij, od razu wstawimy potem linki. Żeby cała Polska widziała.
Okej. To musisz wkleić taki plik, jak się nazywa brain.league of Legends.
Aha. I co ci to daje?
Mózg.
Nie, no weź, nie kłam. Nie kłam tak brzydko, bo to nie wypada. To nie wypada, człowieku. Co ty? No, dobra. Ile ktoś... O, dobra. No to moje drogie noby gramy.
Moje drogi moi.
Gramy mapkę 5 na 5. Gram tylko z Netvałem. A gramy 5 na 5, pewnie dlatego, bo 5 na 5 mapki nie wiem dlaczego, bo zawsze się lepiej przyjmują niż trójki.
Takie smutne.
A i tak trzeba będzie ziemniaka pewnie dorwać, żeby ta...
Nie obijaj się ani przez chwilę.
Ziemniaka?
No, ziemniaka trzeba będzie pewnie dorwać, żeby z tą pałą nagrać te trójki.
Ziemniaka? Ale warzywa nie mogą być uwiecznione na film.
No ale Merpatatos, no Merpatatos.
Witaj w Summoner's Rift.
Chodź mi pulnąć.
Tak ci pulnę jednym Q.
<laughs> Ale tylko tym jednym kół. Bo jak cię znam, to wiesz. Nie możesz...
Patrz, masz Dinognara, patrz, on przynajmniej bogatszy od ciebie, ma lepszą skórkę.
Ja przepraszam bardzo, ja wydałem na tą skórkę 750 RP.
No zobacz, jak on fajnie skacze. Ten Gnar.
No bo, no kurwa, nawpierdalał się kurwa czekolady i teraz mu cukier odbija.
30 sekund do pojawienia się stworów.
To tak samo jak tobie. <laughs>
Też tak mam, więc już skądś to znam. Muszę otworzyć, zobaczmy, kto tu gra. G gra, Fizz gra, Lee Sin gra, gra Kata na Katę znowu i Tristana. Ile do tego blue? 30 sekund. Akurat znowu mam ustawione tak do dupy to okienko, że mi zasłania czas gry i liczbę minionów, więc będę musiał sobie ją przenieść w lewy górny róg.
Pojawiły się stwory.
Bo mnie 15 sekund. Ej, ale tak do dupy zrobili to okienko, bo przycina okienko z tym czasem respienia się stworów, przycina okienko tego z chwili w drużynie.
Tak, tak. A wiesz, że to tylko dodatek, nie?
Co?
Wiesz, że to tylko dodatek, to jest czasówka na moby w dżungli.
No wiem, no na nowy, moby w dżungli.
To patrz, mam katę na katę znowu.
No mówiłem ci, że jest kata.
No, zawsze jest kata na katę, nie wiem dlaczego.
Ale znowu zjebie.
Znaczy ja jestem mocniejszy w późniejszej fazie gry, ale
Tak. Wmawiaj se, wmawiaj.
na razie...
Ej, Gnar idzie solo topa?
Tak.
A bo oni nie mają dżungli, nie wiem czemu.
No to właśnie byś jak nie mają? Mają.
To co, bot jest solo?
Tak.
Ej, to bot tam jest solo?
Mają posiłki.
Mania.
Wskaż mi drogę.
PV. Czy ty już...
A wiesz, że tamta kata się buduje pod AD?
Jak kurwa pod AD?
No to zobacz, jakie ma itemy. Pod AD.
Po jaki chuj?
No zobacz.
Ale po jaki chuj pod AD?
Nie wiem. O, mam ganka.
Idę to.
Zapewnij mi wyzwanie.
Jak idziesz z góry, to trochę zajmie. Teraz się będzie.
Nie, bo ja tu mam 300 HP, ja zginę jak pizda.
Pierwsza krew.
Dobra. Już ktoś zginął jak pizda.
To dopiero początek mojej drogi.
Nie ma o czym gadać.
Ale on gra akurat 1 na 2, więc
No ale zginął. Nie wiem, czy ja zrobię tego. Chyba nie. Ale będę się starał. Ale pewnie zginę. Jak zwykle. Albo. Dobra, double buff jest. Zaraz.
ja cofnę sobie po itemka, bo Kata mnie trochę biła.
Fapniesz sobie po itemka? No nie wiem, jak wolisz.
Gdybyś poszedł na topa, uratował, a nie.
Dobrze, idę.
Moje miejsce jest na szczycie.
Biedaki są na tym topie.
Tarara. No tu widzę kile, widzę kile, widzę. Tu mamy rurka. No tutaj wyspręż dupę na tego minę.
No i idę, idę. Przecież to Kata jest na tego, na AD. Nie powinno być źle.
Jasne.
Kata, kata.
Może jak...
Kata to siła, kata to
Jedno uderzenie.
A ja postawię warda, bo pewnie Lisi zaraz przyjdzie.
Udało ci się zabić wroga.
Byłem pewny tego Ignite'a.
Tak.
Czekałem na to.
GJ.
To GJ.
Żeby nie było, że Polska chamska rzecz.
Ale Polska to chamska rzecz.
Ty szwabie. Chciałbym wam powiedzieć, że Szynetwał pojechał do Niemiec i stracił całą swoją polskość i od dzisiaj, znaczy nie od dzisiaj, od dawna już
Straciłem polskość, ale nie męskość. Jak ty.
znaczą tą męskością, to bym też tak nie szalał, nie? Jak
No bo ty jej nie masz. Może byś tak opuścił mój ręce?
Każdy błąd to nauka na przyszłość.
Jesteś słaby dżungler.
idź do domu.
Nie dasz mi się nafarmić.
Cała przyjemność po mojej stronie. Zobaczę, czy to blue jest jakieś tutaj.
No idź na tego topa pomóż, a nie.
Gotowy na wszystko.
Już byłem i zabiłem! A ty jeszcze wymagasz gorzej ode mnie.
To jeszcze raz, bo przylazł.
Wymagasz nie wiadomo. No i zabili to. Za ile będzie to?
Zapewnij mi wyzwanie.
Będzie trzeba jakoś tutaj robić jakieś apo place'y.
Przeciwnik pokonany.
Nawet nie włączyłem ulta, a zabiłem Katarinę. A Katarina tamta włączyła ult.
No ale ona nie będzie nic zrobić tym ultem.
Jak nie?
Moje miejsce jest na
To może kupić coś pod... O, kupiła sobie coś pod AP. Uuu.
Kurde, ale się flash.
Fuck, Lee Sin.
Spuszujemy tą wieżę. Aj, nie bij.
Nie opijaj się ani przez chwilę.
Sojusznik pokonany.
Nie w twarz. Chyba muszę iść do tego typa.
Lee Sin idzie do was.
Kto idzie?
Lee Sin.
O, pełnia szczęścia.
A ja mam ulta, mogę pomóc.
To dopiero początek mojej drogi.
Nie wiem, gdzie jest.
Zobacz, czy on nie poszedł na red. A nie, reda nie ma. Poszukaj gnoja.
Pewnie na blue poszedł.
To nie ma blue jeszcze.
To gdzie on poszedł?
Każdy błąd to
Poszedł tu.
Nasze chyba jest.
przyszłość.
To jest Katarina.
O, patrz, killa zrobił.
Przywoływacz się rozłączył. Udało ci się zabić wroga.
Żeby nie było, że się biłem chamsko, potrzebowałem golda na buty.
Zostałeś pokonany.
To było wszystko zaplanowane. Poza tym ona sobie teraz ładnie popchnie. Dobra, nie popchnie, bo to...
Jasne.
A my gramy z Awkin?
No.
A, to się wyjaśniło.
Znaczy, u nas jest tak, nie u nich.
Kapłem się węgrzy. Ty uważaj na typa.
Kto śmie we mnie wątpić?
Właśnie zauważyłem, że mam dwóch na lejnie.
Sojusznik pokonany.
No coś tak tego damage'a nie można, nie można. No nie można.
Wskaż mi drogę.
Ja nie mogę mieć na dwóch damage'a.
Udało ci się zabić wroga.
Tego typa popchnąłem. Przynajmniej się farmić nie będzie. Szkoda tylko, że musiałem zmarnować ulta na to szczęście. O, widzę katę, widzę katę.
Taka solo, to znaczy dla mnie.
Moje miejsce jest na szczycie.
A jakby ten Fizz tam mnie zabił, to by bardzo dużo.
Jak widzisz, nie gankujesz topa, to oni puszują i przegrywamy.
Jasne.
Ale już tato. Gnar idzie, to zrobimy OTD na Gnara. Kurwa, jak hycał tej, jak hyca chłop.
Gotowy na wszystko.
I tam lecieć jak farmił tą wieży wrak.
Sojusznik pokonany.
Ja widziałem dziś.
Tata przeżyła.
O, odpalił ulta pięknie.
Przeciwnik pokonany.
Nie Będę tam bijał. A ty tam o, Netfał puszuje.
Właśnie zabiłem.
Koniec serii.
Koledze się chyba przysnęło trochę.
Jakiemu komu?
Mam nadzieję, że mają posiłki.
Fizowi.
Może pisał coś.
No, to się napisał. Na amen. O, idzie wkurwiony gang.
Gdzie?
Idzie.
Się zamienił.
Pizgaj, chodźcie tą wieżę, pizgaj, pizgaj. Pizgaj, jakby jutra nie było.
Nie mogę. Nie mogę.
Nie ty, z tobą nie rozmawiam.
Dzięki.
Przeciwnik został seryjnym zabójcą. Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
I push this.
Myślałem, że ulta użyję.
I push this tower.
Każdy błąd to nauka.
To?
I push this tower.
Nie mogę. Nie pomogę.
O, o, listen.
O, no patrz.
Push listen.
Jeszcze masę ma.
Cios
Ja już tam idę.
Mi się mana skończyła.
Sojusznik pokonany.
No i co z tego?
No to mi się mana skończyła.
Zniszczono twoją wieżę.
To się nie... No to już tam idę, no. Czemu nic nie robisz?
No, mana mi się kończyła.
Przeciwnik pokonany.
On mnie wykopał.
Zabiję go, zabiję, zabiję, zabiję.
Udało ci się zabić wroga.
No patrz, akurat mnie nie było.
To dopiero początek mojej drogi.
W pobliżu.
To było wszystko zaplanowane. Nie, Stafek.
A, jasne. Katarina idzie.
Dobra, tu lata ręka, to są. Są. Kupimy na tuczka, kupimy na tuczka.
Zapewnij mi wyzwanie.
Tuczek fajna rzecz.
Jaka sztuczka.
No i robi ten damage, ale robi mniejszy damage.
Nie robię damage'a.
Ona się zrobiła jednak pod ADC?
Ja...
Pod AP?
Nie. Nie. Ale ja ją mogę zabić zaraz. Ja mam potiony, ona nie.
Ona się zrobiła pod AP.
Czemu ona... Wiesz, że ona poty na manę wzięła? No opuść mi linię, bo ona się boi.
No ale puszuj.
No zostaw moją linię.
No puszuj, a nie zwiedzaj.
Ja chcę ją zabić, a ty mi ją straszysz.
Nie obijaj się ani przez chwilę.
No dobrze, zaraz ją zabijesz. No tutaj. Widziałem. O ty w dupa, już się tam wdupił, chłopie.
Wróg jest podkreślony.
To nie pomagasz.
To nie pomaga, to nie pomaga.
Przyszedłeś trollować.
Jak było ich tam 300.
To dopiero początek mojej drogi.
Przyszedłeś trollować i zabierać mi expa.
Jasne, jasne. Zwal na mnie.
Sojusznik pokonany.
Ech, na kogoś muszę. Na kogoś niestety muszę.
Dobra.
Ja tu inicjuję, a ty stoisz.
Gdzie ta Aszka?
Jeszcze ci nie ma na topie.
A ta Aszka jeszcze kuźwa nie
No.
Zniszczono twoją wieżę.
spuszowała tej wieży do Chryste, panie.
Jasne.
No bo żeś nie pomagasz.
No bo ty tylko na mnie liczysz po prostu.
Tylko...
Byś się spiął pośladkami i byś już coś zagrał.
No właśnie, ja tutaj mam najlepsze staty.
A ja mam 4-1.
Dobra.
Sprawdź się.
Bo ty wszystko psujesz.
Czy sugerujesz, że masz lepsze?
Tak.
Tak?
Tak, mam lepsze.
Here are you are?
Armię.
Moje miejsce jest na szczycie.
Bo ktoś mi zabrał linię.
Jeszcze robię. O, oni robią smoka, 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 smoka. Chyba zrobię dubla i smoka.
Nie zrobisz ani tego, ani tego, bo cię zabiję.
Robię.
Ja nie będę mógł chodzić na wszystkie lejny tak.
O, a propos, o, bro.
Przeciwnik jest nie do powstrzymania.
Fiduj mi Katarinę, fiduj.
Nie, bo zabiła mnie ta Tristana.
Fiduj Katarinę, tak, fiduj.
Ale zabiła mnie Tristana.
Fiduj Katarinę.
Ale Tristana. O, Boże, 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 Bożenko. Idę pomóc temu Gnarowi.
Ktoś mnie we mnie wątpi.
Na, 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 na.
A ty kiedy masz zamiar kupić tego Gnara, bo tak żeś papał na niego, a kupił.
Kupiłem Swaina.
No to pogratulować.
Swain jest lepszy.
Sojusznik pokonany. Dwa trupy. Przywoływacz wrócił do gry.
Cooldown. Nie, byłem też damage.
Mam nadzieję, że mają posiłki.
Za ten tondo damage to ci powinienem jaja urwać. Korzeń.
Przeciwnik dominuje.
Smacznego.
Powiedziałem urwać, nie zjeść.
Styl podrzu.
Ale jak...
A to jest zasadnicza różnica.
Ja nie mogę chodzić na wszystkie lejny.
Mamo, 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 wolę wodę, wolę wodę.
Ja bym chociaż pusznął mida, ktoś by mi pomógł.
No kurde, ja tam byłem u ciebie, zwiedzałem po prostu kwiaty doliny i tamte lasy, a ty żeś po prostu papał na potęgę, no.
Ale nie masz być.
Dwa trupy.
No i robi ten damage tutaj.
Każdy błąd to
No bo mam Rabadona.
No i co, ma tylko Rabadona i kurde.
No idź na tego topa, pomóż.
No przed chwilą żeś narzekał, że ci nie pomaga puszować, więc...
No bo nie puszować, masz tylko pomóc.
Idź do lasu,
Nie obijaj się ani przez chwilę.
Masz tylko pomóc mi go zabić ładnie.
grzybki zbieraj.
Idź na topa.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
No patrzcie, patrzcie jak się mnie chce pozbyć, pała jedna.
Idź na topa. I wszystko muszę robić sam.
Mam nadzieję, że mają posiłki.
Tak.
Bo ten na top.
Bo resztę ja robię.
Ty puszujesz głupio, zamiast pomagać.
Widziałem już ty na dzień.
Gotowy na...
Nie do powstrzymania.
Przed Kuba.
Właśnie zabiję. Bo ty nie pomagasz.
Bo... Mamo, tato, wolę farmę.
Czekałem na to.
Mówiłem, że idą do was.
Koniec serii.
No ale nie wiem, od zewnątrz zabijesz.
2 trupy w drużynie przeciwnej.
Jeszcze jakby tak orzełek nam pomógł czasem. No gdzie ten orzełek?
3 trupy w drużynie przeciwnej.
A, daj kwadrę. Dobra, już nie daj kwadry. Czemu jesteś pod wieżą? Wiesz, że jesteś pod wieżą, nie?
Zostałeś pokonany.
Pardon. Pardon, przepraszam, to moja niewinność.
Ale wiedziałeś, że
No, a ten już na mnie pisze, no.
nie na ciebie. Zobacz, co oni...
No nie, w ogóle na mnie. Ała, moja plecy. Przepraszam, jakby kogoś to raziło, ale takie brzydkie przyzwyczajenie.
Kata fit.
Oczywiście ciebie, Netwał, nie przepraszam.
<laughs> Kata fit kata. <laughs>
Kata, kata.
Kto śmie we mnie wątpić?
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Kata, kata. Palma sita, kata, palma sita, kata.
Co ta kata kupuje? Void Staffa kupiła. No a ja mam większy damage, niestety. Tak. Pa, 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 ładnie.
Bij farmę, bij farmę, farmę.
No i co mi farma da? Jak ja już mam itemy.
Wierzę.
Ale ja już mam itemy.
Ale co?
Ja mogę każdego teraz zabić na solo.
A ja też mam internet.
Na solo każdego mogę zabić, a nie
Nie obijaj się
No nie
internet.
ani przez chwilę.
zrobili smoka.
Na chuj mi smok, ja idę po kile.
Bo to jest jednak gold. Gold, gold, gold.
Sojusznik pokonany.
Dubla widzę. Albo nie, dubla nie widzę. Idę na Fiza.
Dalej, chodź, chodź, no chodź, no chodź, no, no chodź, no chodź, no.
Wskaż mi drogę.
Idę na Fiza.
No chodź ty pało, ty nieczysta.
Idę na Fiza.
Jesteś brudny. Oni idą chyba do ciebie.
Nie, nie idę. Idę na Fiza.
Albo nie.
Moje miejsce jest na szczycie.
Dalej, bo ich tu trzech jest. Potrzebuję pomocy.
Przeciwnik pokonany.
Zagrożeniem widzę.
Gotowy na wszystko.
Znowu ginie.
Zniszczono twoją wieżę.
Masz zostawić. Znaczy defować.
Idź pan, pójdź.
Defuj.
Tak! Kopnął mojego klona!
Zapewnij mi wyzwanie.
Tak? Nie ma ulta? Nie ma tego.
Nie, kopnął mojego klona.
Ja tam idę. Za 5 sekund mam ulta.
No i chwali się, i chwali się po prostu nieszczerze.
A ty tam cofnij, bo nie chcę, żebyś umarł.
Jasne.
Udasz się jeszcze kiedyś.
Kiedy?
Widziałem klona cię.
No dalej, no rusz dupę, a nie zwiedzasz.
Nie, kurwa.
Ja pierdolę. No i powierzy, no i powierzy, no będę musiał pozwiedzać.
O. A trzeciego...
Koniec serii.
Robi się.
Musiałeś zwiedzać.
Dwa trupki zrobiłem. Widzisz.
Aszka, cała nadzieja w tobie.
Aszka nie ma ulta nawet. Co ona zrobi? Gówno zrobi.
No, z wuza strzeli. Ale ten Gnar jest ślepy.
Przeciwnik pokonany.
To
Nie umiesz, nie grałeś Gnarem, a mówisz, że jest ślepy.
Gnar jest babą. Dalej, robimy hard pusha, moje drogi.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Dobra, hard push.
What? Jaki hard push? Wiesz, co to oznacza?
Że hard push.
Nie.
To dopiero początek mojej drogi.
A ja widzę G.
To, że wszyscy giną, a ty nie pomagasz.
Widzę dżihad.
Dobra, nie pomagasz.
A ty gdzie?
Dupie, nie pomagasz.
Gdzie?
<laughs> Nie pomagasz. Ja przynajmniej chodzę na wszystkie lejny.
No ja też chodzę.
I pomagam, a nie, że farmę komuś psuję.
No ja też chodzę.
Chodź, chodź tu. Albo nie potrzebujecie.
Zapewnij mi wyzwanie.
KT sam co zabiją.
Tak. No ale tu nikogo nie ma.
Dobra. Choć ja mam farmę ile, a ile ty?
No bo ja nie widzę swojej farmy.
To dopiero początek mojej drogi.
Ile razy mam ci powtarzać, że okienko mi się akurat ten kawałek.
Czy ja bym mógł pod wieżą, ale ktoś by musiał tu tankować.
Na mnie nie licz, bo ja nie jestem to.
Policji idzie.
Przeciwnik pokonany.
Dobra, na tripta musimy.
Dwa trupy.
Genialne moje ulti.
Moje ulti lepsze.
Sojusznik pokonany.
Wskaż mi drogę.
No Tristana.
Moi drodzy, nie wzorujcie się na moim ulcie, to był ten. O, taki.
Ty, uciekła mi.
Przeciwnik pokonany.
Headshot!
Ja chcę shot. Ja bym nie trafił, bo ja nic nie widziałem, ale...
Ty jesteś gwiazdą, byś nie tak.
Jedynie to mój Deathfire Grasp może zabić.
Drużyna zniszczyła wieżę.
Patrz, mam blue buffa. Jak to sobie?
Twoja drużyna zniszczyła inhibitor.
Jestem z ciebie dumny.
Dawaj, Fizza można zabić. No, nieważne. Farma.
Widziałem. A ty gdzie?
Farma.
No jak już stoisz, no to chodź. Albo nie.
Czemu nie?
Kto śmie we mnie wątpić?
Bo jest ich trzy. A ja nie mam ulta.
Jak Lee Sin nie ma ulta, to mogę wbijać.
No a ja też nie mam ulta.
A ty tam jesteś useless, masz tylko wbić.
Ale ja podrzucam tym ultem.
Masz tylko wbić.
Ale no nie.
Każdy błąd.
Byleby tylko Lee Sin nie miał ulta.
Ha.
To ja poczekam na Deathfire'a.
A ja poczekam na ulta.
No, u mnie jeszcze jakieś 20-15 sekund.
21.
Deathfire. Farma!
Wow, zobaczył trzy creepy i spapał na to.
Ale patrz, mam 138 farmy już.
Jestem z ciebie dumny.
Nie obijaj się ani przez chwilę.
Masz już ulta?
Za 10 sekund.
To ja za właśnie jakieś 5 sekund będę miał Deathfire'a.
Postaw tu Sunię.
Nie mam warda.
Jasne.
Wbijacie się czy nie?
No postaw tu Sunię.
Nie mam warda, mówię. O, wbijasz? Dobra, dawaj. Dawaj, no.
Nie, teraz już...
A, więc teraz jak nikogo nie ma.
To nikogo nie ma.
Dwa trupy.
Triple robię.
Trzy trupy.
Kradniesz. Ej, i tak ja mam najlepsze staty.
Nie, ja mam 8-3.
Ja mam lepsze.
Fuck. I moje marzenie poszło się, jak to mówią, walić.
Ale wiesz, nieważne...
No fuck! Ty widziałeś ten centymetr?
Ale szefie, nieważne co zrobisz, i tak będę lepszy.
No nie, no nie wlewaj se, bo ci się uleje.
No to dopiję. <laughs>
Gotowy na wszystko.
Musisz wypić piwa, wypić na bazie.
No to dla mnie.
Tablica Malerka, Właściwie to jest cofnę po itemsach.
Moje miejsce jest na szczycie.
Ma więcej farmy ode mnie? Aszka. O ty w mordę.
Ile ty masz tej farmy?
No tylko 138.
Nie wiem, ja czymś tak farmię, tylko nie, teraz już nie pamiętam czym.
Ty i farma. <coughs> Kaszlu, kaszlu.
No i patrzcie, jaka hamuwa poszła. Jak niemiłe ostatnio do mnie był.
<laughs> Czyli jak zwykle, tak?
Tak.
No. Report.
Jurapet. A czyli kto, bo tak... Bo nie wiem do końca, o co chodzi.
Sojusznik pokonany.
Teraz umieracie, naprawdę. Akurat jak kata czuję topa.
Seryjny zabójca.
Bo muszę mieć więcej farmy niż AD carry, wtedy mogę kończyć.
Tum, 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 tum.
Tak mi tylko więcej farmy.
Znowu mi zaskuła ta farma. O Boże, mówię jak brąz.
Report Tristana.
Za co?
Nie wiem. Level 5 ma chyba.
Pewnie za damage.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Gdzie tą pałę w ciebie?
Dobra, mam prawie więcej creepów od AD carry, więc mogę to kończyć.
Nie do powstrzymania.
No, znowu mi... To się robi niefajne.
Czułeś mi, wiesz?
Nie, no przecież by się go nie zabił.
Dawaj.
Wybito przeciwników
No to po co?
I Fire Glass.
odrodził.
O, kata.
Przeciwnik Pokonany.
Tak wszyscy mi na potęgę.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Ale ja chcę farmę.
Pis, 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 pis.
Przeciwnik pokonany.
Jest, mam więcej farmy niż AD carry.
Ja mam 15, 17 CS.
Twoja drużyna zniszczyła inhibitor.
Ale nie mam ulta, żeby Tristana zabić.
Nie ma żółta, nie ma życia. Dobra, tak się... A właściwie.
Twoja drużyna zniszczyła inhibitor.
Dobra, chodź to Gnar.
Właściwie to nie ogarnę damage. Tym. Szybka mapa, szybka mapa.
Sojusznik pokonany.
Patrz, żyje.
Speed monkey, speed monkey, speed monkey. Palec.
Bo sobie wsadź go gdzieś. <clears throat>
Ale palec pół ręki, ty. Zboczeńcu.
Patrz go.
Nie dosyć, że zboczony, to jeszcze pedofil.
A widziałeś, jak zniknąłem przed enemy?
Wiesz, że Evelynn nie gra w tej grze.
Przed przeciwnikami enemy, nie Evelynn.
To dopiero początek mojej drogi.
Przed przeciwnikami enemy, ale nie przed enemy.
O Boże, gram z debilem. Znaczy, cześć ci.
Też cię lubię. Czuję się damage.
Nie obijaj się ani przez chwilę.
Co ta Katarina składa AD? A nie, Rabadona. Mocne itemy.
Dwa trupy.
Masz więcej trupów ode mnie?
Oj, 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 oj!
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Lepsik. Nigdy nie będziesz lepszy ode mnie.
Koniec serii.
Idź fuj, człowieku.
<laughs> Cały czas mam lepsze staty, no.
Idź fuj, człowieku.
Dominacja.
Mówię, nieważne, zabiję, zawsze będę lepszy.
Idź fuj, człowieku.
Zawsze cię dogonię.
Idź wąchać ziele.
Ty, mam
Idź wąchać ziele.
mniej creepów niż AD carry, muszę farmić to.
Ja nawet nie wiem, ile mam.
Przeciwnik pokonany.
Moje drogie dzieci, to dzieciątka moje i tak,
Dwa trupy. Twoja drużyna
Patrz, co ty sobie zrobiłeś.
ludzie, którzy zaczną oglądać ten shit z braku czasu lub po prostu
zniszczyła wieżę.
Jasne.
nie wiem z czego. Mówiłem, że on ma damage, a jest chujowy. I znów to, a dlaczego ja stoję na rogu? No i znów to wykierowałem.
No tak, ty, na pewno. <clears throat> Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo za uwagę.
Zwycięstwo!
Do widzenia, do następnego odcinka. Jeśli wam się spodobało, lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie.
Cześć. Cześć, Rafał.
Możecie powiedzieć, co wam się podobało, co wam się mniej podobało lub co chcecie, żeby zmienić lub dodać.
Ciebie zmienić.
Dzięki bardzo za uwagę.
Komentatora.